Cześć, w tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób dokładnie krok po kroku stworzyć i sprzedać ofertę high ticket za ponad 2000 zł, nawet jeśli nie macie doświadczenia ani z marketingiem, ani z drogimi produktami. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Maciej Gawroński, pomogę już ponad 80 naszym klientom stworzyć i sprzedać taką ofertę za regularnie 50 do 100 tysięcy złotych miesięcznie. To jest również kilka dowodów na to, że to, co mówię, to coś o tym wiem. My regularnie też sprzedajemy ofertę high ticket za kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tu jest kilka potwierdzeń z naszego Stripe'a. Na początku zacznijmy sobie od tego, co większość ludzi myśli, jeśli chodzi o sprzedaż ich ofert high ticket. Wielu ludzi myśli, że najpierw trzeba stworzyć perfekcyjny produkt, poświęcając na to 6+ miesięcy, dopiero potem zaczynają go sprzedawać. Tak samo większość ludzi też podchodzi do jakiegokolwiek biznesu. Na początku muszą mieć perfekcyjną stronę, muszą mieć perfekcyjny pomysł na wszystko i dopiero jak ten perfekcyjny pomysł będzie, to oni się za coś zabiorą. Ale taką prokrastynacją nie będziemy w stanie do niczego dojść. Dlatego tutaj tym, co pozwala naszym klientom uzyskiwać efekty na pierwszym miejscu, jest to, że robią po prostu działanie i do tego to można streścić. Tak naprawdę nie wiemy, czy to, co przygotowujemy, to będzie coś, co ludzie będą chcieli kupić. Nie ma więc sensu przygotowywać produktu lub usługi przez pół roku. Niżej też podam taki dokładny plan działania, jak taką ofertę stworzyć, sprzedać krok po kroku. Natomiast w tym przypadku musimy zacząć od sprzedawania czegoś na zimnym ruchu. Jak zwalidujemy to, czyli będziemy mieli sprzedaże na zimnym ruchu, czyli do osób, które nas nie znają, do osób, które nas nie lubią, do osób, które nas nie kochają, wtedy będziemy mogli powiedzieć, że mamy ofertę high ticket, która działa i można skupić się na tym, aby taki produkt faktycznie dopracować i budować całą usługę wokół tego. Jednakże jaka jest tutaj prawda? Prawda jest taka, że na starcie musimy sprzedawać coś, czego nie ma perfekcyjnie zbudowanego. Prawda jest taka, że jeśli coś będziemy budowali przez pół roku, na przykład jesteśmy dietetykiem, taki prosty przykład, i stwierdzimy, że ludzie mają problem na przykład z tym, jak ważyć jakieś składniki i na tym oprzemy cały nasz produkt high-ticketowy, jak ważyć składniki, przyjdą na klienci zimnego ruchu i okaże się, że problem jest w zupełnie innym miejscu. On nie jest w tym, jak ważyć składniki, tylko on jest w tym, jak w ogóle pod swoje wyniki badań z krwi, jak pod swoje parametry dostosować plan żywieniowy. To jest taki absurdalny przykład, ale żeby po prostu wam uświadomić, że nigdy nie wiemy, gdzie ludzie będą mieli problemy, dopóki ktoś fizycznie przez naszą usługę nie przejdzie. I to w dłuższej, dalszej części pod koniec tego filmu pokażę wam dokładnie, w jaki sposób możemy właśnie taki produkt od zera stworzyć w dobry sposób. Drugim takim błędem, który większość ludzi myśli, jest to, że nikt nie zapłaci za mój produkt nawet kilkudziesięciu złotych. I to myślą osoby, które szczególnie chcą zacząć od sprzedawania kursów, czego nie jestem fanem. Jestem fanem lepszego i większego pomagania innym ludziom poprzez współpracę właśnie między innymi high-ticketowe z nimi. Naprawdę pod nazwą high-ticketowe kryje się to, że coś jest po prostu droższe niż 2, 6, 12 tysięcy złotych i dostarczamy na adekwatnym poziomie do transformacji, do rezultatu, który ta osoba będzie chciała uzyskać naszą usługę. Teraz, jak jest w rzeczywistości? Jeśli rozwiązujemy jakiś specyficzny problem dla specyficznej osoby w specyficzny sposób, to ludzie będą nam w stanie zapłacić odpowiednio dużo pieniędzy. Czy to jest 2000 zł, czy to jest 6000 zł, czy to jest 12 000 zł i więcej. Wyobraźcie sobie scenariusz, w którym rozstaliście się z żoną po 20-letnim związku. Jesteście w totalnej rozsypce, jeśli chodzi o emocje, macie 40 lat, może trochę więcej. W którymś momencie nagle stwierdzacie, że chcecie coś z tym zrobić, chcecie poznać nową kobietę, ale totalnie nie wiecie jak. Macie dużo pieniędzy, ale nie macie czasu na to, żeby znaleźć jakiś sposób na zdrową, nową relację. Więc tutaj może przyjść jakaś osoba, która ma doświadczenie akurat z pracą z mężczyznami po rozstaniach, z ogromnym doświadczeniem, z ogromnymi wynikami klientów, która pokaże mu dokładnie, jak najszybszą drogą dojść do tego miejsca, w którym ta druga osoba chce być. I teraz mamy sytuację, w której pomagamy rozwiązywać duży problem dla osoby, która ma dużo pieniędzy, co za tym idzie, my też możemy brać dużo pieniędzy. Taki prosty przykład. Druga rzecz, ostatnia rzecz. Sprzedałem ten produkt, usługę dla moich znajomych, na płatnych reklamach też zadziała. To jest to, co mówię na początku tego filmu. To jest taki bardzo popularny błąd ludzi i często ludzie, którzy do nas przychodzą, klienci, przychodzą z bardzo niezdefiniowanym swoim produktem i usługą, myśląc, że to jest coś perfekcyjnego, wystarczy tylko reklama, to odpalić, to będzie działać. To tak nie jest. Na początku trzeba stworzyć ofertę, która będzie skalowalna i która będzie działać na zimnym ruchu. Więc sprzedaż naszej oferty na zimnym ruchu, czyli do osób, które nas nie znają, nie lubią i nie kochają, to jest zupełnie co innego niż sprzedaż do kilku klientów z poleceń. To, że sprzedaliśmy jakąś usługę dla naszego znajomego, nie znaczy, że będziemy na tym zarabiać z płatnych kampanii reklamowych. Wystarczy po prostu uruchomić to, co uważamy. Uważamy w tym momencie, że jest dobrą ofertą na zimnym ruchu, wykluczyć nasze konto na Instagramie, wykluczyć nasz fanpage na Facebooku i wydać kilkaset złotych, może 1000, 2, 3 i zobaczyć, czy faktycznie będziemy mieć z tego umówione rozmowy sprzedażowe i potem sprzedaże. Prawdopodobnie nie. A jeśli tak, no to gratuluję, macie ofertę, która działa na zimnym ruchu, tylko to pytanie, czy ta sprzedaż będzie jeszcze generowała zyski co do nakładu reklamowego. To jest takie proste wyjaśnienie tego schematu. Mamy początkowy stan twojego potencjalnego klienta, to jest ten punkt, w którym on się znajduje, to jest ten punkt A i potem mamy wymarzony stan naszego klienta. Tak ten przykład właśnie, klient jest po rozstaniu, nie wie co robić. Teraz przychodzi tutaj twoja oferta, transformacja, poradził sobie i jest nagle w miejscu, w którym poradził sobie i znalazł nową partnerkę. Tym, co pomaga tym ludziom dojść z punktu A do punktu B, jest twoja oferta, czyli transformacja. Lub inny przykład, ktoś ma 40 kg nadwagi, znowu twoja oferta pomaga mu ten problem rozwiązać i nagle ma on szczupłą sylwetkę. Więc znowu rozwiązujemy problem, za który ludzie są w stanie zapłacić dużo pieniędzy, szczególnie jeśli będziemy targetowali go do osób, które mają dużo pieniędzy. I popatrzę na tą pierwszą strukturę, o której mówiłem, czyli 3S, specyficzny problem, specyficzna osoba, specyficzny sposób, to tutaj specyficzną osobą może być przedsiębiorca po rozstaniu po 40 Roku życia, który chce wrócić do, może nie wrócić, ale odnaleźć nową partnerkę i zbudować nową rodzinę. To może być specyficzna osoba, jaki ma specyficzny problem. Nie ma partnerki, jest po rozstaniu i chce znaleźć nową partnerkę. W jaki specyficzny sposób możemy to rozwiązać? Na przykład poprzez system harmonijnego odbudowywania związków. To jest przykład. Czy taka oferta może brzmieć coś w stylu: pomagam mężczyznom po 40, którzy są po rozstaniu, znaleźć nową partnerkę i zbudować rodzinę za pomocą harmonijnego systemu budowania relacji w mniej niż 90 dni. To jest przykład oferty, która jest dobrą ofertą, która ma prawo zadziałać na zimnym ruchu. Jak taką ofertę stworzyć krok po kroku? Krok 1. Musimy zwalidować ofertę na zimnym ruchu. Ten przekaz marketingowy i transformację. Musimy osiągnąć 3 do 5 sprzedaży z płatnych reklam na zimnym ruchu. Czyli musimy wejść na nasze konto reklamowe, odpalić reklamę i zacząć sprzedawać na zimnym ruchu. Na przykład takim standardowym lejkiem na VSL Book Call Funnel, czyli tak jak to jest taki główny mechanizm, którego my używamy na klientów. Mamy reklamę, opt-in page, ludzie wpisują swoje informacje, następnie jest video sales letter, czyli taki dłuższy film sprzedażowy i zadaniem tego VSL-a jest konwertowanie osoby na umówienie rozmowy sprzedażowej z nami, a następnie na tej rozmowie sprzedażowej po prostu sprzedajemy naszą usługę. Teraz punkt drugi. Jak już udało nam się sprzedać tą usługę do 3-5 osób, to musimy znaleźć jak najłatwiejsze mechanizmy do dostarczenia tej transformacji. Zazwyczaj to będą konsultacje 1 na 1 i mocna praca z tymi klientami. Załóżmy, że daliśmy sobie tą transformację, żeby komuś pomóc 30 kg. Jaki jest najłatwiejszy mechanizm w tym momencie, żeby trzem osobom, którym to obiecaliśmy, dostarczyć ten rezultat? Nie jest to stworzenie przez 3 miesiące, bo już nam zapłacili, nie jest to stworzenie przez 3 miesiące produktów w postaci materiałów szkoleniowych i rozmów grupowych. Dlaczego? Dlatego, że my znowu robimy hipotezy w tym momencie, z czym ci ludzie będą mieli problemy. To jest jeden, to jest hipoteza. Drugi problem jest taki, że tak naprawdę tym ludziom trzeba te wyniki jak najszybciej dostarczyć, na to nie mamy po prostu czasu. To, co robimy, to pracujemy z tymi ludźmi 1 na 1. Zazwyczaj będą to jakieś konsultacje 1 na 1 z nimi, na przykład co tydzień, lub będą to właśnie za nich będziemy coś robić, na przykład za nich stworzymy jakiś plan na podstawie badań, za nich też możemy na przykład po prostu konsultować się z nimi cały czas. W każdym razie mocno pracować z nimi 1 na 1 i właśnie pracując z tymi klientami 1 na 1. Musimy przeprowadzić przez ten proces około 3 klientów z zimnego ruchu. Jak już to zrobimy, przeprowadzimy przez ten proces tych 3 klientów zimnego ruchu i oni będą mieli wyniki, to zaczniemy krok trzeci, czyli szukanie dźwigni w postaci dostarczania wyników. Czyli w pewien sposób chcemy ten proces dostarczania wyników automatyzować. Robimy to przez między innymi dodawanie materiałów szkoleniowych na pytania, które pojawiają się po drodze, dodawanie rozmów grupowych, CSM-ów itd.
i tak dalej. Czyli jak będziecie mieli rozmowę 1 na 1, to zauważycie z tymi klientami, że pewne pytania się powtarzają, że są jakieś schematyczne problemy, które ci klienci mają i które możecie zautomatyzować w pewien sposób poprzez właśnie dodanie jakichś materiałów szkoleniowych na ten temat. Czyli na przykład, co robić, jeśli chcemy się podjadać? Pyk. 5 klientów zadało to pytanie, dobry pomysł na takiego modułu. Mamy później problem, często klienci się na rozmowach grupowych pytają, no właśnie rozmowy grupowe, na jeden na jeden się pytają mają podobne problemy i zauważycie, że tym klientom odpowiadacie na te same pytania w kółko i w kółko i w kółko. Jest dobry pomysł do tego, żeby dodać te rozmowy grupowe i na to, żeby inne osoby czerpały też korzyść z innego punktu widzenia na inną sytuację danej osoby, Wam to też oszczędza czas. CSM to jest Client Success Manager, to jest taka osoba, która jest odpowiedzialna za zarządzanie sukcesem klienta. Powyżej 100 tysięcy złotych na miesiąc tak naprawdę taką osobę warto sobie dotrudnić, żeby ona pomagała Wam właśnie w zarządzaniu i prowadzeniu tych klientów, jak już będziecie mieli proces odnośnie właśnie prowadzenia tych klientów. Czyli już zazwyczaj będziecie mieli jakiś program stworzony, jakąś społeczność, rozmowy grupowe, dokładne procesy, SOP-y, wtedy takiego CSM-a tam możecie dołożyć. I teraz jeśli jesteście w tym punkcie, gdzie nie macie takiej oferty, macie ofertę i po prostu chcecie pozyskiwać jeszcze więcej klientów, to po prostu kliknijcie pierwszy opisie tego filmu i umówcie się z moim zespołem na darmową rozmowę. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie.